Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Knopusz, a ze mną w duecie dzisiaj jest ktoś inny niż Maverick, a jest to...
Giroy.
Tak jest, który wpierdziela pizzę.
Cześć. Nieprawda.
Nie trafiłem. Ale było blisko. Nie leci w bramkę.
<laughs>
<laughs> Kurde, myślałem, że zadziała. Jak Maverick tak...
Ja się, ty...
<laughs> Jak...
ja się tylko zastanawiałem, gdzie, gdzie jest bramka. <laughs> No i
Jak Maverick tak mówi, to też wtedy zawsze wpada bramka, więc to jednak działa ta klątwa. Przetestowałem, nie polecam.
korzystamy sytuację, lubię się.
Tak, tak było, nie zmyślam. Patrz, jeszcze jedno.
A?
Teraz weszło.
Co?
Jak się popieści, to się wszystko zmieści. Beautiful go.
Jedź, jedź.
Taki mam plan.
Co? Co się stało?
Chłop z fotela spadł.
Mamy problem.
<laughs> Czy potrzebujesz przerwy?
Nie, możesz grać sam chwilę?
No chyba mogę, ale to muszę bardziej <laughs> defensywniej grać.
Jest problem.
<laughs> Fotel się rozleciał?
Nie. Fuck. Gorzej.
Gorzej komputer.
Nie.
Ty, bo problemy, bo pingwin <laughs> zaczął skakać przez chwilę. Ej, bo ja...
Nawet tak nie mów.
Ej, chcę ci powiedzieć, że moglibyśmy już zaatakować dziesięć razy, ale jestem sam i się boję po prostu.
Dobra. Jestem. Nowa sytuacja ogarnięta.
Okej.
<laughs> O nie.
Bierz.
Myślę, że tu zasada pięć...
Rozwalił mnie.
Myślę, że tu zasada pięciu sekund nie będzie miała miejsca.
Nie ma mnie. <laughs> Chyba wiem, co się stało. <laughs> O Boże.
Masakra.
Spróbuję wrzucić.
Jesteś sam, nie ma ich tu.
A, <laughs> a myślałem, że ciebie też, jak powiedziałeś, że jestem sam. To ja rozumiem, że jak mówisz, że jesteś sam, to chodzi o to, że nie mam, wiesz, ciebie. Masz to?
No oczywiście.
Nice. No dobrze. O kurde. <clears throat> Dobra, nikogo tu nie ma.
Ach, przewidział. Albo przyfarcił zawsze.
Pamiętaj, zawsze fart jest ważny, bo bez tego nie da się.
A, się źle odbiło.
Taka wystawa poszła. Ja pomału wracam.
Najgorsze jest to,
O.
że to jest bramka. No nic. No nic.
No nic.
Jedź. Chyba że nie możesz, to musisz mówić.
Mogę, mogę.
Problemy techniczne. Gdzieś tam z przodu jestem, jak coś. Spróbuję.
Zawsze kurczę da radę.
Jednak nie, okej. O!
Nie mam nitra.
O!
A.
Nie! Czekaj. Nie! Nigdy nie, nigdy nie zgadniesz, co się stało.
Nie miałem nitra.
Nitro się skończyło.
Widziałem przecież.
Nitro się skończyło, no. No, wybił mnie ziomek.
No nie.
No sorry, bo odbiliśmy to razem. Ej, to jest smutne, bo <laughs> problemy techniczne, jakby nie to, to by było wygrywanko raczej.
No, musnął.
Widziałem.
Próbuj.
Podanie. Próbuję.
Chciałem to jakoś...
Musisz, bo dojeżdża już.
A myślałem, że to jest nitro, a tu jednak nie było, nie miało.
Czy to ma sens, że zdążę? Nie ma sensu.
Gdzie ty byłeś w ogóle?
No turbo jechałem zebrać, ale zgarnął przede mną, więc jechałem do przodu dalej po turbo. W sensie środkowe mi zabrał, nie?
Mhm.
To jechałem pod ich tom. Pod ich róg. Bierzesz? Bierzesz. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Patrz.
Idealnie.
Dokręcone perfekcyjnie, co?
Tak. Ja ich tu jeszcze wyciągnąłem.
Pressing, pressing, nie? Pre pressing nie popłaca czasem zbyt wysoki.
Tak, tak.
A powiem ci, że jak patrzy, patrzyłoby się z mojego powa, to było widać, że piłka się dokręciła dosłownie idealnie na samym końcu.
Drugi, uwaga.
Biorę. Um, Okej, jednak to wybronił. Nice. Masz jak się zabrać?
Nie.
Czy no po części się zabrałeś, nie? Stoję z tyłu. Nie wiem, co się dzieje. Spróbuję wziąć.
Spoko, spoko.
No nie, wybił mnie jeszcze do góry. Jesteś sam niestety. Nice.
Widziałem.
dwadzieścia sekund. Biorę. Odbita jest. A, nie było cię.
Jeszcze się zabieram z tym. Dobra, albo nie.
Nie!
No nie!
<laughs>
On podskoczył i myślałem, że nie spadnie tak szybko, a on nagle spadł.
Widziałem to.
Dobra.
No nie.
Przerwa.
Dobra, widzimy się, <laughs> widzimy się w drugim meczu.
Przerwa.
No to mamy drugi meczyk. Problemy techniczne <laughs> zażegnane, mam nadzieję.
<laughs>
Powiem tak, jest to związane z pizzą, która miała być jedzona. <laughs> Tylko tyle. Więcej nie zdradzę, co się wydarzyło. Chyba że Jiro będzie chciał opowiedzieć, to wam opowie. Ja nie zdradzam.
Historia o pizzy?
No.
No nie.
To było pizzy, czy <laughs> co się stało w grze?
Nie. To był dramat.
<laughs> Ale to tutaj i tutaj, tak?
Tak, tak.
Okej. Okay. O, subcio.
No. Tak to jest.
Jak to jest? Fury, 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 fury.
Hmm, no cóż.
Masz taką ofensywną. Przeszła go. Nie, nie gada, widziałeś to? Bierz.
Faktycznie.
No nie. Kuźwa, nie trafiłem.
A ja nie wiem, co się w ogóle... Kliknąłem... A, nie będę się tłumaczył.
Problemy techniczne. Problemy techniczne. Ej, nie, dotknąłem to. <laughs> Co jest?
Jak... To wyglądało, jakbym w ogóle, nie wiem, opóźniony był.
<laughs> To ja może zostawię to bez komentarza. <laughs>
Grze oczywiście.
Pingi, tak?
Pingi, pingi, no. Co mnie boli?
Masz to?
Nasz wynik mnie boli.
Nie.
<laughs> Nasze punkty.
Już mam pięćdziesiąt. Patrz, jeszcze gola mam.
Już masz to.
S. <laughs> Gdzieś tak się zdobywa bramki, chłopie. Patrz, gol z dystansu, rozumiesz to?
Chcesz powiedzieć easy peasy?
Nie, bo jest przegrywamy. Leć. Żebyś miał więcej punktów.
Mam to.
Ej, jak się czuję z tym, że mam zero strzałów, a mam gola? Podaj do tyłu.
No, tak średnio.
Ej. Już...
Bo u mnie ty to odbiłeś, to, to jest najlepsze.
No u mnie też to odbiłem, tylko potem nagle się tepłem w ziemię. Nie mam turbo, więc...
O, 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 o.
Ale mogę wziąć.
Próbuj, dawaj do mnie. Okej, nie tak, nie tak, nie tak.
Ja nie mam słów.
Ja też, ja stałem. Zobaczysz na nagraniu, ja stałem w miejscu, chłopie. <laughs> Tylko obserwowałem, jak to leci do bramki. Prosto w okienko.
Eee.
Mogę powiedzieć...
Odechciewa się.
Mogę powiedzieć tyle, że no cóż, oddało za to, co dało wcześniej, tak?
Nie mówi się easy peasy.
Ja nie mówiłem, <laughs> to ty powiedziałeś.
Oczywiście.
Dobi. Nice.
Bez problemu.
No, a był problem?
Nawet się nie spociłem. Nie.
<laughs> Bo ten, ten głos nik nigdy nie kłamie.
<laughs> Mam to. Ale bomba poszła.
Ale dzida. Co jest?
Zmiana ciężaru.
Ciężaru gry chyba. O, możesz jechać, jak już tu jesteś w sumie. Nie wiedziałem, czy chciałeś mi zostawić, czy strzelać.
A, chciałem się to wykorzystać go, ale nie udało mi się.
No i... i gówno. Nie mam turbo jak coś na powrót, ale jestem.
W porządku.
Jestem. Już mnie nie ma, bo ja mam na tyle turbo.
Okej, jest lewo, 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 lewo.
Nie mam tu... Nie mam turbo, ale wyszło dobrze.
Okienko czy nie? No <laughs> oczywiście, po co?
Mogłeś tego nie mówić, to...
Już to powiedziałem, jak się...
No wiem, ale wiesz, o co chodzi.
No, jak było widać. Było to widać. Sam.
Nie! <laughs> Nie mów tak! Nie przerzucaj klątwy na mnie, proszę cię. W momencie, jak krzyknąłeś, to to się stało, no. Ależ grają.
No masz, wychodź. A ja idę. Idę po nich tam.
No chyba nie spodziew... Masz to, czy nie? Okej.
Tak, sorry, sorry, że nie odzywałem, ja się skupiłem, żeby ją uderzyć w końcu.
No, znowu chłop nie trafił w takim dziwnym tym. Biorę. No nie!
Ej, to jest najlepsze, że on teraz szykował się na ten, po ziemi, nie?
Ach.
Nie mu się udało. No.
No i powiedz, bądź mądry.
Będę mądry. Nie będę mądry. Będę mądry. <laughs>
<laughs>
No nie wiem, co tu się dzieje.
To będziesz czy nie?
Będę. Ja myślałem, że tu już jest gol, ale jednak nie. <laughs> Jednak tak. Ej, normalnie w meczu to dłużej trwało, bo tam jeszcze się od tamtego słupka odbiło, to od razu wpadło. Powtórki zakłamują.
O, o.
O.
Nie, nie.
O. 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 Zatrzymałem piłkę, ale jednak tylko na ułamek sekundy. Ależ obrona.
Obrona? No to było w bramkę, no hello.
No chyba mnie pogibie.
Nie gibaj się.
Nie. Ł.
Było zrobione tylko po to, żeby mieć obronę, tak?
Masz jak ten?
Ty, wiesz co?
Nie. Nie.
Dobra, do ziemi, do ziemi.
Nie mam, nie mam turbo. Dobra, zgrali, zgrali.
Dobra. Dzięki, dzięki.
No problemu.
Twoja. O, fajnie.
No jeszcze mnie dobił ziomek, nie?
Jasny gwint.
Chciałem ci zagrać odbitą, a ziomek mnie wybił. A ciebie też odbili, co?
Dawaj, jedź na niego. Jestem z tyłu. On kombinuje. Jaki to jest wariat.
Trochę go poniosło.
Plec, plec masz, będzie się bił.
Ale on jest przed tobą.
Patrz, jaka wrzutka.
Ach. Myślałem, że to jest w okienko lecone teraz, no.
A ja no co ty?
No, no co ty.
Nie mam takich umiejętności na takie rzeczy. O ja.
Maverick ma. Oja.
Jasny gwint.
Cholipka.
Ja się polowałem, szczerze mówiąc, na to nitro.
O! O! No i chu. O, może zgarniesz.
No nie, no blokuje mi takie strzały. Ja lubię strzelać, ale...
Jeszcze raz. <laughs>
O, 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 o.
Musi być. Nie! Tak jest!
<laughs> Się tak stoję i patrzę, czy jechać na to, czy jednak może czekać, co się stanie.
Mm. No patrz, ja tu lecę już taki gol, Essa. Jednak nie. A jednak tak. Tak jest. Jest. Chcesz trzeci mecz, czy chcesz zakończyć na drugim?
Zakończmy, bo to się nie kończy dobrze.
<laughs> Zakończmy, bo nie kończy się dobrze.
Tak, tak.
Jest moc. Ach, napinam mięśnie. Jestem mocarny.
Ten taki ostatni mecz jest taki, wiesz, taki niewiadomą, taką jedną wielką, ale zwykle kończy się porażką, także lepiej nie.
Nie wiem. Dobra. A zatem tak standardowo kończąc, ja byłem Knopusz, wy byliście wy, a to był Rocket League z Jiraijem.
Cześć.
Papa.